Takie materiały lubimy najbardziej, na pewno te materiały wcieleniowe są takimi, gdzie można się trochę pośmiać, ale gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Skills Labie, czyli w miejscu, gdzie Legia Warszawa planuje swoich zawodników z Akademii wznosić na wyższy poziom, przede wszystkim jeśli chodzi o decyzyjność. To jest napis przed budynkiem, przed wejściem do tego laboratorium piłkarskiego. Myśleć, trenować, Legia musi panować. Taki jest przekaz. Zobaczcie, jak to działa.
Superbet oficjalnym partnerem kanału Meczyki w 2025 roku. Partnerem kanału jest Zonda Krypto, lider wśród giełd kryptowalut Europy Środkowo-Wschodniej. Z kodem Meczyki otrzymujesz $10 w kryptowalucie na start.
Niezależnie od wyniku Legii z Piastem Gliwice nikogo nie skrytykuje. Będzie tutaj element rywalizacji, bo w dwójkach się trenuje dzisiejszego dnia w Skills Labie, więc tak jest, tak jest.
Dwójka bez sternika, kiedyś coś było takiego w mediach.
<laughs> Wojciech Piela, Viaplay, to jest piłkarz, z którym dzisiaj się zmierzymy.
Nie no, to ja już po prostu od początku czuję presję po określeniu piłkarz, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle. Będzie na pewno przyjemnie.
Tak jest.
Skills Lab jest doskonałym narzędziem w rozwoju młodych adeptów futbolu. Myślę, że dla naszej akademii to jest wartość dodana w szkoleniu i no jest to miejsce, gdzie możemy trenować, możemy praktykować te wszystkie sytuacje boiskowe. Mam tutaj na myśli przede wszystkim ten aspekt poznawczy, czyli decyzyjność, podejmowanie decyzji, co jest wpisane jakby w motto naszej akademii i w tą technologię szkoleniową.
Skills Lab tak naprawdę to jest symulator gry w piłkę, który skupia się przede wszystkim na poprawie czasu reakcji i na odpowiedniej diagnostyce zawodników. No bo dzięki temu, że maszyny, które są w środku, potrafią wystrzelić 360 piłek w ciągu godziny, w tym samym tempie, w to samo miejsce, to powoduje, że możemy sprawdzić, jak szybko zawodnik reaguje i poprawiać niektóre elementy, które tego wymagają. Tak trudno być jeszcze silniejszym, jeszcze szybszym, jeszcze bardziej technicznym, bo tu wydaje się, że dochodzimy już powoli do granic ludzkich możliwości, ale to, co możemy poprawić, to jeszcze trochę umiejętność odpowiedniego myślenia, czytania, czyli tych wszystkich elementów, które nazywamy sensoryczno-kognitywnymi.
5 ekranów, na których będą wyświetlały się różnego rodzaju grafiki.
Aha.
Tak jak na przykład ta grafika z zawodnikiem Legii.
Aha.
Widzicie tarczę, czyli w to miejsce należy zagrać piłkę. Ćwiczymy równocześnie, czyli pierwsze ćwiczenie jest dla Was takie, że jeden zawodnik jest po jednej stronie, drugi będzie po drugiej.
Piłka wyskakuje dla tego zawodnika z tej maszyny, 10 piłek, jak widzicie, to jest taki podstawowy poziom, taki na rozgrzewkę.
No.
Dobra? Dobra, więc myślę, że będzie czas opanować ją z powietrza do ziemi i spróbować wycelować dobrze
Strzelić, tak.
Ty jesteś dobry piłkarsko, ale
do kolegi.
No przecież ty wygrałeś ze mną, ty.
ja...
Ważne 3 punkty, widzisz, różnica.
Ty, ale stresowałem się trochę.
Okej, no słuchajcie, widzicie,
Troszkę tak, no ale wygrałeś.
tam gdzie jest celnie, tak, zobaczcie, jest celnie, ale jest do celu, piłka doleciała, ale jest na czerwono, to znaczy, że
No nie, ale jedną w tryb...
Za długo, tak.
za długo, czas uciekł, nie? Także zobaczcie.
No ale to w trybuny dałem, to jest skandal.
Ale bo kibiców lubisz, no.
A to nie była już to podpisana z autografem w trybunie?
<laughs> No właśnie.
Była ta piłka, no też tak myślę.
To sami wymierzone miałeś.
Dobrze, jak wam się podoba na razie?
Super.
Super.
Nie, no bardzo fajne. Ojej.
Zobacz. Tak zacząłeś to, zobacz. To jest kamera boczna, widziałeś?
Nie no, to do albumu.
I za 10 to było za 10 punktów od razu. Kolejna kamera, zobaczcie. Z naprzeciwko, z jednej, z lewej strony.
Aha.
To jest ten pierwszy strzał, który oddałeś.
Tutaj naszło.
Tak jest. Trzecia kamera. Od tutaj, nad drzwiami, tak?
No pięknie.
Widzicie? Zobacz. Pięknie, nie?
To ja to poproszę w 10 egzemplarzach dla rodziny też w Ostrowcu mam to prześlę.
Strzał wyszedł. Z każdego...
W tym momencie tego typu obiektów, dokładnie takich jak nasze, jest około 7 na świecie. Natomiast no jest to dziedzina, mam na myśli rozwój sensoryczno-kognitywny, jest to taka dziedzina, która no, to, tak jak sztuczna inteligencja, bardzo szybko się teraz będzie rozwijała. Wiemy, że tego typu obiekty będą budowane w Chinach, w Stanach Zjednoczonych, również w kilku klubach europejskich i firma, od której kupiliśmy tę technologię, producent firma Anton Paar, podpisuje już kontrakty z nowymi klubami, żeby mogły to po prostu budować.
Piłka wylatuje raz z jednej, raz z drugiej strony. Tam, gdzie jest żółty kolor, zawsze, zawsze zaczynamy stamtąd. Zwróćcie uwagę, że nasz zawodnik jest teraz w ruchu, czyli to już nie jest tarcza, to już jest inna grafika.
Aha. Mhm.
Także on pomiędzy przeciwnikami się przemieszcza.
Przebieg.
Zobaczcie, punktacja 10 punktów, kiedy zagram przed niego dokładnie. Tam jest biała kropka taka była, nie?
Mhm.
Zobaczcie, przyjrzyjcie, biała kropka, zobaczcie.
Aha.
Nie?
Mhm.
I przed niego to jest 10 punktów.
Ty, myślałem, że to będzie łatwiejsze. Po tym drugim mi tak morale spadły.
No słuchaj, a wydaje mi się, że wiesz, że jeszcze może być ciekawiej.
Pierwszy idzie, już zaraz sprawdzimy.
Ja, dobra. Tutaj, tak?
On się wyświetla fajnie już
Dobra. Ale jaka muzyczka jest, ty, jak na jakimś wejściu, wiesz, w sportach walki.
no.
Ale powiem wam, wiadomo, że Wojtek nie ma nienagannej sylwetki, ale naprawdę dobrze, sprawnie
Jeszcze zobacz, jeszcze tutaj, zobacz, tam gdzie jest...
Tu, tak?
się porusza na nogach.
Tak, bo wy to robicie
No.
Myślę, że mógłby być dobrym tancerzem.
równocześnie. Tak, czekaj, czekaj.
A, no to samo.
Wy to robicie równocześnie, przepraszam.
I równocześnie.
Tak, oczywiście.
Równocześnie.
Okej. I tylko na tą ścianę.
To teraz muzyczka dla Samuela. Tyry, ty, ty. Dobra.
Dobre. Najważniejsze. No tak. O nie! Tak! Jak zero? No nie, no nie, no nie.
Nie, bo za szybko bieg.
Ja jestem wahadłowym.
Do ciebie takie piłki powinienem ja podawać.
Dokładnie. Ja jestem na to, żeby dobiec.
Tu idealnie byśmy się dobrali pozycjami.
Wydaje mi się, że fajnie by było, jakby tutaj byli również piłkarze pierwszej drużyny. Oczywiście to tak funkcjonuje. No, tak jak patrzymy na przykład na zawodników Bayernu Monachium, którzy mają dokładnie takie samo urządzenie u siebie. Jest to oczywiście symulator nakierowany na zawodników akademii, żeby przede wszystkim poprawiać te elementy, które wymagają poprawy, ćwiczyć na przykład to, co poszło gorzej na meczu, bo są takie możliwości. Zgrywamy mecz na kamerę, pokazujemy odpowiednie fragmenty na naszym ekranie i potem możemy wgrać odpowiednie ćwiczenie, żeby powtórzyć daną akcję. Przede wszystkim jest to skierowane dla zawodników akademii, ale również dla zawodników pierwszej drużyny, bądź też osób prywatnych, które mają ochotę sprawdzić się i porównać swoje wyniki z wynikami naszych zawodników.
Punktacja się zmniejsza, tak, wiadomo, ale też, żeby uzyskać te punkty, trzeba
Okej. Musi być silny strzał.
Żeby bramkarz zdążył zareagować.
dokładnie tak. 50 km na godzinę, w sam środek 70 km na godzinę.
A bramkarz nie reaguje, prawda? Bramkarz...
Bramkarz nie reaguje. Jak uderzysz mocno, to myślę, że popełni błąd. Ale zaczął, ale zaczął.
Ładunek. Zaczynamy kategorię ładunek. Nie, ale powiem ci, że te pierwsze dwie kategorie, czy trzy, były fatalne w moim wykonaniu, więc...
Ostatnia. Brawo. Ekstra, dobrze.
Dwa główne elementy, na których chcemy się skupić, no będziemy się wzorować na tym, o czym powiedzieli nam inżynierowie, którzy wyprodukowali tę technologię i na tym, w jaki sposób pracują chociażby trenerzy w Bayernie Monachium. Pierwsza rzecz to jest możliwość sprawdzania, diagnozowania zawodnika według tych samych kryteriów, na przykład co pół roku. Mówiąc krótko, mamy zawodnika, który ma 13 lat, jest w akademii, co pół roku wprowadzamy go do Skills Laba, zadajemy mu 10 dokładnie takich samych ćwiczeń i sprawdzamy go w 8 takich samych kategoriach, czyli szybkość, czas reakcji, siła uderzenia, lewa, prawa noga, czytanie pola gry itd., itd. I potem Jego trener dostaje taki sam raport i może sobie sprawdzić, że na przykład rok temu zawodnik reagował w czasie 2,5 sekundy, a teraz ten czas jego reakcji to jest na przykład sekunda 9. Ale na przykład lewa noga z jakiegoś powodu potrafiła uderzyć z prędkością 85 na godzinę, teraz uderza trochę słabiej. Więc to już daje jakiś sygnał dla fizjoterapeuty naszego klubu, żeby na przykład skupić się na jakimś treningu, nie wiem, czwórki lewej nogi. To jest jeden element. Drugi element to jest możliwość wykorzystania Skills Laba do poprawiania jakichś akcji, które na przykład poszły gorzej podczas meczu, tak jak to robią właśnie trenerzy w Bayernie. Analitycy zgrywają mecz, jeżeli jakaś akcja nie wyszła, to ona może być wyświetlona właśnie na ekranie w Skills Labie. Zawodnicy, którzy w jakimś miejscu popełnili błąd, po prostu dostają takie ćwiczenie, które odpowiada akcji, która była w czasie meczu. I ta akcja jest po prostu poprawiana do momentu, kiedy zawodnik zrozumie, bądź też nauczy się, bądź też poprawi ten element, który wymaga poprawienia.
Dobrze, słuchajcie, ostatnia konkurencja dla Was, tak, którą przygotowałem, to jest rzut karny po prostu na koniec, już tak naprawdę na luzie proste. Natomiast zwróćcie uwagę sobie też na punktację, na moc. Piłka do mnie, ona przyleci i tu będzie punkt 11 metra, nie? Punkt 11 metra, ustawiam i teraz zobaczcie, trzeba czytać te napisy, nie? Czyli idę z powrotem, tak, ready, go i czas mi ucieka, więc muszę... Tu jest akurat precyzyjnie zagrałem za 10 punktów w boczną siatkę, jest ok, nie? No to wasza kolej. Dobrze, poprzeczka. Dawaj, masz spokojnie jeszcze 4 próby. Brawo, super. Czas ci się skończył.
Jak za długo? Ale w okienko było, panie trenerze.
Słuchaj, zrobimy tak. Specjalnie ode mnie będziesz miał jeden tylko raz jeszcze, jeden tylko raz będziesz zrobił. Dobra.
Jeszcze jeden raz, tak?
Tak, jeden raz się tutaj do tego. Tak jest, powtórzyłeś to, super. Brawo, ekstra. Co wam jeszcze chciałem pokazać, to tak, no, cały ten wachlarz ćwiczeń, naprawdę jest tego sporo, od tych takich podstawowych, to co mieliście na początku, poprzez właśnie passing, też mieliście to, jeśli chodzi o dribbling, z prowadzeniem piłki, bardzo fajne ćwiczenia, z dośrodkowaniami, z podaniami górnymi.
Aha. Główki widziałem tam. Aha.
To, co dzisiaj wam zrobiłem najwięcej, bo myślę, że najwięcej frajdy sprawia strzelanie goli, ale też właśnie różnego rodzaju przyjęcia piłki, obroty, tak.
Tak, finisher. Strzelba tak zwana.
Siła strzału też, woleje, główki, jest tego sporo, rzuty karne, ćwiczenia właśnie to, co jest dla nas takie bardzo istotne w naszej tutaj technologii szkolenia, to podejmowanie decyzji, czyli szybkie zbieranie informacji, tak.
No tak. To, co jest na zewnątrz. Myśleć, trenować. <laughs> Myśleć.
Dokładnie tak. Zbieranie informacji z boiska, szybkie podejmowanie decyzji, no i to wykonanie, które jest niezwykle istotne, nie?
Jesteśmy po wszystkim. Ja ci powiem, Wojtek, że czuję się delikatnie skompromitowany. Źle się czuję po tym wydarzeniu.
To powiem tak, nie jest mi przyjemnie, że wygrałem z tobą, bo bardzo ciebie lubię, doceniam, ale jeżeli chodzi o te moje umiejętności, które zaprezentowałem, ten rok jest krótki, ale to nie zmienia faktu, że jednak styczeń często się dłuży, a ja nie przeżyłem jeszcze nic lepszego w trakcie 2025 roku, bo tu jest kolorowo, bo tu te piłki naprawdę się kleiły, ale proszę, nie porównujcie do innych dziennikarzy, bo byli przed nami, byli po. No tutaj trafiłem akurat Samuela, więc może rzeczywiście dzięki temu się udało, ale umówmy się, w dobroci to jest człowiek, który przebija wszystkich. To jest naprawdę świetny gość.
Ty!
O, to ty!
Klasa, podoba mi się to.
Czyli tutaj to jest od razu wszystko odzwierciedlone warunkami meczowymi.
Ty, ale to jest super, naprawdę. Bardzo mi się to podoba. No nic, kończymy. To była kompromitacja, widzieliście zresztą.
Samuel gość.
Dziękuję ci.